Draft Magic Origins. Niestety nie wszystkie karty się wyświetlają. Czy podwójny czerwony to jest coś, co chcemy osiągnąć? Chyba nie. Te 4 punkty obrażeń zawsze możemy zadać czymś innym. Ale ten generator artefaktów jest całkiem spoko. Z drugiej strony jest świnia. Za 5 many 5 na 3 first strike, kiedy jest nasza tura. Jako że jest to uniwersalna karta, wezmę Reclusive Artificera, bo naprawdę łatwo jest wokół tego budować. W najgorszym przypadku mam przepłaconego stwora z haste'em. W najlepszym przypadku będę miał stwora, który będzie robił naprawdę dużo na wejściu. No okej. Reef Soul to nie jest karta, którą się ignoruje, jeśli chodzi o pozostałe karty. Tainted Remedy nie bardzo mi to pasuje. Elemental Bond meh. Warhorn, no całkiem spoko. Titan Strength tak, ale nie w tym momencie. Alchemist Vial tak samo na później karty. Za 4 many 3 na 2 Haste Renown 1 to jest dobre akurat. Cobble Brute 5 na 2 też jest spoko. Ewentualnie Fiery Impulse tutaj działa, ale Reef Soul to za mocny removal, żeby go zignorować. Jeden. Okej. <laughs> Okay. Kolejny Reef Soul. Okej. Ale z drugiej strony to jest bardzo ciekawe. Angel's Tomb zatrzymany, kiedykolwiek rzucamy stwora na stół, to staje się on aniołem 3 na 3 z flyingiem. Niemniej unika on takich rzeczy jak Reef Soul właśnie. No i tu pytanie, czy ja chcę rzeczywiście Reef Soula brać? Myślę, że tak. Jest tutaj trochę stworów rzeczywiście, które są naprawdę silne i to w erkach. Z drugiej strony cała reszta wykłada toptery albo jest czerwonymi stworami typu 5 na 2. Meteor i Sphinx Tutelage. I Helm of the Gods for each enchantment you control. Nie głupie. Poza tym jest Boggart Brute.
Elvish Visionary, który naprawdę dużo robi. Kolejny stwór 5 na 2. Szczerze mówiąc, Sphinx Tutelage bardzo mi się podoba, bo naprawdę ciekawie działa, ale no jestem zmuszony wybrać coś bardziej sensownego. I będzie to chyba Meteoryt. Daje nam manę, zadaje 2 punkty obrażeń, ściągając często stwora właśnie typu 5 na 2. No i dopala nam Reclusive Artificera. Night Snare to jest za 4 many przeciwnik odkrywa rękę, wybieramy nie landa. Jeśli tak zrobimy, to dyskarduje wybraną kartę, jeśli nie wybierzemy karty, to przeciwnik wybiera dwie karty, które sam wyrzuci. W tym przypadku chyba najsilniejszym jest ten pan. Kiedy wchodzi do gry, przejmujemy kontrolę nad stworem przeciwnika o sile 2 lub mniej do końca tury i dostaje haste'a. Plus odtapowujemy go, więc całkiem ok. Za 5 many 3 na 3 Flying Prowess też jest spoko, ale jest dość drogi. Czy jest drogi? Nie, myślę, że powinniśmy go wziąć. Latacz akurat jest bardzo przyzwoity. I tu idziemy w stronę artefaktów. I mamy opcję za 1 many 2 na 1, bądź za 4 many 1 na 2 z lataczem, który wykłada Thoptera. Tu koszty mamy względnie przyzwoite jeszcze. I chyba dlatego wybiorę właśnie to. Więc idziemy w stronę takiego czarno-niebieskiego z czerwonym splashem jak na razie. Chciałbym móc użyć tych Reef Souli, bo wiem, że one na pewno się przydadzą. Klient obecnie przeze mnie używany to, jak widzicie, jest coś innego niż Magic Online. Jest to xmage. Tutaj akurat trudny wybór. Zatrzymany 2 na 3 może blokować tylko flyingi. Po co nam bloker, kiedy możemy atakować? Z drugiej strony jest Nantuko Husk, który w tym samym koszcie nie ma latania i ma jeden mniej w plecach. Lub za 6 many 6 na 4 kobyła, która strzela w gracza. No bo reszta nie bardzo nas interesuje. No ewentualnie Macabre Waltz, żeby cofać w szczególności te, które by dawały jak Artificer tokena. No ale skupmy się na lataniu. O, Aerial Volley zadaje 3 rozdzielone jak chcemy w lataczy. No ale znów tutaj mamy sówkę z prowessem albo świnię.
Ale mimo wszystko wezmę Guardiansów, bo chcę artefakty. Może nie był to najlepszy wybór, ale nie najgorszy, myślę też. Za 6 many 6 na 6 nie może atakować, dopóki nie mam 7 lub więcej kart w cmentarzu. To wcale nie jest złe. Z drugiej strony jest Dragon Fodder, który dużo mi daje, ale jest tani. I to mnie przekonuje tutaj. Ok, wróciła nasza pierwsza paczka. Za 5 many 2 na 6, bądź za 4 many 5 na 2. Siła. Siła, zdecydowanie siła. Ok, i tutaj chyba padnie na Titan Strength bądź na Bellows Lizard. Waltz Macabre jest ok, ale no nie wydaje mi się, żeby był mi potrzebny. I tak, Titan Strength myślę będzie lepszy. O, Helm of the Gods. Enchantmentów nie ma, ale z drugiej strony Ox będzie nam przeszkadzał. Weźmiemy Snaga. Bound to Ash, dlaczego nie? No tak. Ok, i co mamy? Mamy Languish tutaj, proszę bardzo. Z drugiej strony mamy raz kartę, która wykłada Thoptera, dwa, kartę z Renown First Strike'iem. 3 Sentinela 6 na 6, 4 na 4, przepraszam, za 6 many. To jest raz, dwa, trzy, cztery. Warhorn też jest przyzwoity. Skywrath Giant jest świetny, 4 na 3 z Reachem. Straszna bestia. Ale Languish, gdyby coś szło naprawdę źle, to mamy tutaj już czarny w postaci bardzo solidnego removalu. No i jak na razie rzeczywiście ten czerwony nie musi tu być. Wcale w sumie. Na ziemi mamy w takim razie Guardiansów, mamy co niszczyć. A siła polega na tym, co w powietrzu. Przynajmniej na razie. No i dobra. Znów wystawiający tokeny. Stratus Walk, bardzo dobra karta.
Rabid Bloodsucker nie najgorsza. Czarne dobieranie kart. Grając niebieskim nie lubię dobierać czarne dobierania kart. Choć wiem, że to wcale się nie wyklucza. Sylvan Messenger, który wykłada elfy, znaczy wyciąga elfy, i Ram Roller 2 na 3 zatrzymany, który może być 5 na 3 podczas ataku. Za 6 many 4-4 to mocne ciało jest, ale jest dość drogie. Więc myślę między jednym a drugim. Wezmę Ram Rollera. Może ten latacz tam wróci, może nie. Przekonam się. Disciple of the Ring. Nie, to nie jest rzecz, która nas interesuje. Bardziej jestem zadowolony z trafienia czegoś takiego. Zatrzymanie na 3 prowess, kiedy zadaje obrażenie graczowi, ciągnie kartę. Co prawda nie mamy sensownego połączenia w tym momencie pod niego, ale może się trafi. Chandra's Fury jest tutaj bardzo mocny. Titan Strength też nie najgorsza, ale już jeden jest, więc nie ma co przesadzać. Ja myślę, że Thief będzie lepszy. Automaton jest spoko. Za 4 many 3 na 3, który daje życie, kiedy ginie. Z pozostałych kart, które tu są, Subterranean Scout, który daje nieblokowalność, też bardzo dobry. Klaustrofobia, bezczelnie dobra karta, naprawdę, bo jest w sumie removalem. Podobnie jak Turn to Frog. Zielonego nie mam więc i białego, więc nawet nie chcę próbować na te karty patrzeć pod kątem dobierania do siebie. Choć u przeciwnika mogą być straszne. No i teraz pytanie, czy automaton, czy coś w formie removalu? Myślę, że automaton z tego względu, że łatwo go zagrać. Bez względu na to, jakim kolorem będziemy grali. I tu jest ciekawie, bo Rogue's Passage pozwoliłby nam się przyciskać przez to, co przeciwnik wystawia. Drake pozwala nam niezłe bicie i to dość wczesne. Pajączek 2 na 4 niewiele daje. Ale chyba jednak wezmę Evolving Wilds z tego względu, że no, chcemy grać na trzech kolorach, a nie ma fixingu po prostu w tych paczkach. Poza takim rzeczem jak Evolving Wilds i Landem, który tam generuje, kumuluje many.
Niebieski, czerwony, trochę czarnego. Okej. Goblin Glory Chaser. Jest okej. Meteor, znów bardzo fajna rzecz. Dużo many możemy naprawdę mieć dzięki temu. Wcześniej możemy niszczyć, tutaj widzę wykładać stwory do bloku, ewentualnie do ataku w locie. W czwartej robimy główne rzeczy.
A player has quit the tournament.
O, ktoś opuścił turnament, bardzo mi przykro. Nie, tu najbardziej mi się podoba meteoryt. Z rzeczy tutaj, które są. Wykładacz topterów czy tom do ciągnięcia kart? Myślę, że tom, bo 4 many to nie jest duży koszt, a dobieranie karty, kiedy jest późny etap gry, to jest naprawdę pozytywna rzecz. W najgorszym przypadku padnie na coś innego w samej talii. Nie musi to przecież do niej wędrować. Infinite Obliteration. Bezużyteczna w tym formacie, bo tak naprawdę nie wiadomo, na co rzucać. Jako side ok, ale nic poza tym. Nantuko Husk jest ok, ale nie chcę po prostu tego u siebie. I wygląda mi na to, że tu padnie na Chandra's Fury. Tak, raczej tak. O, tu jest ciekawa opcja, bo mamy za 4 many 4 na 3 Reacha albo za 6 many 4 na 4 latacza. I wolę tego z Reachem pana. No i wraz wrócił. Najgorsze jest to, że tak naprawdę nie mamy dobierania kart tutaj sensownego. A trochę obawiam się kosztów większych, więc Read the Bones, myślę, to nie jest złą opcją. To jest Night Snare. Niemniej tutaj on niszczy tylko enchantmenty, więc padnie na negację. Tu na scouta, bo będziemy mogli robić nieblokowalnych stworów. Demolish. No i wezmę tego Merfolka. Foreścik. No i ostatnia paczka. No i proszę, mamy bez graficzki demona. Za 6 many 6 na 6 latacz, kiedy permanent innego gracza jest odkładany na cmentarz z pola gry. Ciągniemy jedną kartę, tracimy punkt życia.
Myślę, że to jest bardzo dobra opcja. Poza tym puszczamy Thopter Inżyniera, który wykłada tokena. To jest raz. Guardians of Meletis dla nas, w sumie dlaczego nie? Kontra, Alchemist Vial, Read the Bones, Bonded Construct. Myślę, że coś tu i tak trafi. No ale tu bezczelna bomba musi trafić nam na rękę. Okej. Znowu parę ciekawych rzeczy. The Spoiler of Souls. Nie może blokować 3 na 1. Za exilowanie dwóch stworów i dwie czarne many, exilowanie z cmentarza i dwie czarne many, możemy go wrócić z cmentarza do gry. Jest ok, ale ciężko będzie to zagrać tutaj. Touch of the Moonglove jest ok, tu Thief jest bardzo spoko. Infernal Scarring plus 2 plus 0, kiedy ginie, ciągniemy kartę. I to mnie chyba ratuje tutaj, bo łączy w sobie wzmocnienie. Alchemist Vial też nie jest najgorszy, ale z drugiej strony, no tu na przykład jest latanie. Myślę, że Scarring tutaj, z tego względu, że no chcę mieć różnorodność kolorów. Ech. Infectious Bloodlust to świetna karta. Plus 2 plus 1, haste atakuje za turę, a kiedy enchantowany stwór ginie, możemy wyszukać w talii enchant właśnie o takiej nazwie i wziąć go na rękę. Ruined Servitor. Każdy ciągnie kartę, kiedy on ginie. Okej, ale nie po mojej stronie. No, ta R jest śmieszna. Kontrowanie czaru bądź latacz, którego statystyki są równe ilości stworów w cmentarzu właściciela. Kontrolującego, przepraszam. No i tak naprawdę wychodzi albo Bloodlust, albo Clash of Wills. I stawiam na Bloodlusta. Okej. Dragon Fodder. Nie jest nam przydatny tak naprawdę. Gdyby to były Thoptery chociaż, to byłoby lepiej. Construct jest ok, ale wcale nie jest konieczny. Smash to Smithereens, świetny sideboard. Jeżeli będziemy trafiali na inne talie, które działają podobnie jak to, co próbuję założyć. Jessant Thief byłby naprawdę w porządku, ale tutaj Starfish wygrywa. Broni i dobiera, to jest dużo rzeczy naraz. Separatist Voidmage jest ok. Za 4 many cofa na wejściu stwora na rękę właściciela. Touch of the Moonglove tu jest dobrą opcją. O, tu mamy bardzo ciekawego stwora. Malakir Coolblade. Kiedykolwiek stwór przeciwnika ginie, kładzie się na nim counter +1/+1. Ewentualnie Courser, który... Herald of the Pantheon, który wzmacnia granie enchantów. W skrócie wielkim. No i tutaj Malakira wezmę, bo no, to może być naprawdę mocne.
First Strike Renown to jest jedna rzecz. Cruel Revival jest w porządku. Ewentualnie Vryn Wingmare. Non-creature spells kosztują jeden więcej. Fajne, ale nie chcę chyba tego zabierać. Chyba wolę ten removal. Czarny mamy tak naprawdę pod removale w tym momencie i pod wielkiego demona. Czerwony pod stworki do pałki dosłownie, a niebieski widzę na lataczy. Tom już mamy, więc zignoruję go. Drake jest jeden tak naprawdę, przydałby się jeszcze jeden. Send to Sleep jest w porządku. Z drugiej strony to Smash to Smithereens bardzo mi się podoba. Na pewno będą artefakty po stronie przeciwnej. Ale myślę, że spróbujemy z tym Drake'iem. Infernal Scarring numer 2 bądź Imp, który może mieć Deathtoucha. O, albo stwór z First Strike'iem i Renown. Akurat w koszcie 2 mam ogrom rzeczy. Więc ten czerwony, w trójce nie mam jeszcze nic czerwonego, więc myślę, że to niezły pomysł. Z rzeczy, które tutaj są, jest tu już paczka, widzę, wróciła po biegu Read the Bones albo Vial. I tu wezmę Viala, bo no, wydaje mi się lepszy w tym momencie. Cobble Bruta mam jednego, Stratus Walk jest, nie ma żadnego, ale Chandra's Fury jest naprawdę dobrą opcją. Dwie to optymalna ilość. No cóż, zabrać komuś latacza 3 na 3 za 6 many, czy brać coś innego? Nie, wezmę latacza. Scarring jest, jakieś tam dobieranie jest, a zależy mi na tej karcie side'owej. No, a propos scarringu. No i nawet bloker latający. No i dobra. Dla zaoszczędzenia czasu tutaj przyspieszyłem sobie ten fragment. Niemniej starałem się wybrać rzeczy, które pozwoliłyby mi uzyskać możliwie paraboliczny kształt kosztów kart, które chciałbym grać. Wyrzuciłem karty, które nadmiarowo znajdowały się w tym, co wybrałem. Przede wszystkim na początku zrzuciłem to, co zupełnie mi nie pasowało w kolorach. Demolish, który jest bezużyteczny, przynajmniej w tej głównej talii.
Karty, które są inne bezużyteczne, tak jak ta czarna, to 2 na 6, ten ropak to też nie pasuje. Meteoryt, który no, jest fixingiem, ale nie jest aż tak potrzebnym, jeden w zupełności wystarcza. Miałem tu kilka drobnych dylematów, ten Smash to Smithereens też zrzuciłem. Languish pozostawiłem, artefakty staram się zostawić, choć też te najmniej agresywne staram się zrzucić, żeby mimo wszystko być talią szybką, która potrafi uderzyć, która potrafi coś zniszczyć. No i tak naprawdę tyle. Generalnie dzięki, jeżeli ktoś wytrzymał do tego momentu, naprawdę wielkie, wielkie dzięki. No i zapraszam do obejrzenia tego, co udało się tym ugrać. Wielkie dzięki.